Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj odcinek garażowy. Dawno nie było odcinków garażowych, na deser zostawiłem sobie oczywiście niemiaszków. No, niemieckie czołgi, <laughs> słuchajcie, to moje ulubione czołgi, może nie tyle w graniu takim typowym, tylko po prostu, no, lubię te konstrukcje, różnego rodzaju innowacje i tak dalej. Także staram się, taki jest plan przynajmniej, żeby wszystkie czołgi niemieckie mieć w garażu. To znaczy może nie wszystkie, ale prawie wszystkie. Zresztą o co chodzi w tych odcinkach garażowych? Przede wszystkim trochę cofamy się w czasie, opowiadam o tym przy okazji omawiania kolejnych czołgów, jak to było kiedyś, co mi się podobało, jakie nerfy były, jakie buffy i tak dalej. Dodatkowo później omawiam drzewko, czyli jakie są moje jeszcze plany pod względem odkrywania niemieckich czołgów. No i zobaczymy w ogóle, ile z tego materiału wyjdzie. Prawdopodobnie nie zmieszczę się w jednym, tylko będą dwa albo trzy odcinki omawiające Niemców. Dzisiaj po prostu zacznę omawiać tylko pojazdy, troszeczkę sobie powspominam. No i tak to jakoś poleci. Ci, którzy już oglądali jakieś odcinki garażowe, zdają sobie sprawę, jak to w ogóle wygląda. Okej, te czołgi nie są tutaj ułożone jakoś od najmniejszego do największego, po prostu na początku są te, którymi tam od czasu do czasu gram, a później są takie, które kolekcjonuję. Niektórymi w ogóle nie grałem, po prostu tylko kupiłem. <laughs> No ale tak jak mówiłem wcześniej, właśnie na tym to polega. Tych czołgów troszeczkę mam, niemieckich, a jeszcze zamierzam yy, kupić więcej. Jedziemy. Na początek ten oto fantastyczny pojazd, czyli Aufklärungspanzer Panther. No, fantastyczny, natomiast nie bardzo idzie mi nim gra, po prostu za mało gram lightami, jest to bardzo duża bryła. Słuchajcie, naprawdę kadłub Pantery, żeby wsadzić i nazwać to czołg lekki, no to tylko, kurczę, nie wiem, Wargaming. Co prawda ja wiem, że to miała być wersja jakiejś Pantery patrolowej, ona jest lżejsza, lepszy silnik i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, ta duża bryła powoduje, że naprawdę bardzo łatwo zbiera ona pociski i jeżeli chodzi o dinganie, to tutaj za bardzo nic nie dinga. Oczywiście jest pewna przewaga, jeżeli spotykacie na swojej drodze czołg lekki przeciwnika, no to kurczę, huzia na juzia i można go bardzo pięknie staranować. Także to jest ogromna zaleta. Następna zaleta to jest to działo. Yy, to jest stare działo, które się nazywało König. Ono było chyba w V C trzydzieści sześć zero jeden, o ile się nie mylę. I fajnie się grało tam w, tą v, w tej V C. Wtedy jeszcze Złote pociski były za złoto, więc nikt nie grał za bardzo tymi złotymi pociskami, ale zwykłe miały wystarczającą penetrację jak na poziom, na którym występowały, żeby po prostu robić niezłe kuku nieprzyjacielowi. Chociaż, kurczę, chyba, o ile dobrze pamiętam, to obrażenia tam były siedemdziesiąt pięć albo coś takiego. No ale można było fajnie kuć y, przeciwnika. Y, słuchajcie, no tutaj to działo troszeczkę jest za słabe. To jest jednak y, czołg lekki siódmego poziomu. Przydałoby się troszeczkę więcej tutaj obrażeń. Zobaczcie, że ono ma dokładnie sto trzydzieści pięć punktów obrażeń. Wydaje mi się, że korona by nikomu z głowy nie spadła, jak ono by miało sto pięćdziesiąt obrażeń, prawda? No ale tak to jakoś jest. Pojazd jest szybki, ogólnie kiedyś zamierzam nim pograć i odkryć tego R U. Na razie jednak stoi sobie to, to w garażu. Jedziemy dalej. Kolejnym pojazdem w moim garażu jest to oto dziadostwo, czyli Grosstraktor Krupp. Mieliście bitwę na żywo. Ten czołg dostałem od widza w prezencie i jeszcze do tego dostałem od Wargamingu w prezencie, bo nie wiem, czy mówiłem wam, ale wszyscy community kontrybutorzy z okazji chyba Nowego Roku, czy, czy, czy coś takiego, dostaliśmy prezent. Ten czołg plus chyba siedem i pół tysiąca golda, ale tego nie jestem pewny, bo to ja mam już słabą pamięć, kurczę, wiecie, jestem już takim troszeczkę sklerotykiem, e, <laughs> jako że w podeszłym wieku. Co można powiedzieć o tym z kolei czołgu? E, słuchajcie, jest to całkiem niezła maszyna, zaskoczyła mnie jej szybkość. Oczywiście skręt, e, no, <clears throat> nie jest tutaj jakiś tam zabójczy, ale jak już to się bujnie, tak do przodu, e, ładnie sobie idzie. Pancerz również słabiutki, no te gąsienice, wiadomo, że to jest, słuchajcie, kon-, konstrukcja przedwojenna i to tak grubo przedwojenna, także żadnych cudów tutaj nie należy, y, oczekiwać, aczkolwiek jeżeli ktoś z was liczy na, no tak jak ja, kolekcjonowanie, zbieranie, no to wartość tego kolekcjonerska jest ogromna, po prostu ogromna. E, no fajnie jest sobie pooglądać te czołgi. Żałuję, że nie wszystkie są w H D. No ten jak widać w H D nie jest. Szkoda, Wargaming obiecało kiedyś, że wszystkie nowe czołgi będą wychodziły w H D. Nie do końca się wywiązało, bo chyba właśnie no ten powinien być. A jak już widzicie po kanciastości tego raczej taki nie jest. Ale pojazd niezwykle interesujący. Jedziemy dalej.
Ten pojeździk, czyli to tak naprawdę Franca, a nie Niemiec. No, mieliście niedawno bitwę na żywo, będzie on pod lupą, jeżeli go jeszcze nie było, nie pamiętam, musiałbym zerknąć. W każdym razie również w prezenciku dostałem od widza. No i cóż mogę tutaj powiedzieć? Bardzo twardy pojazd, jak go wyrzuci na topie. Niestety wadą jego jest wywalanie kurka wodna na piątki. Także ja na przykład robiąc bitwy, wyrzuciło mnie na piątki i po prostu no kawukowi kompletnie nic nie można zrobić. Nawet jak się golda załaduje, to chyba dziewięćdziesiąt jest penetracji, zaraz zobaczymy. Tak, dziewięćdziesiąt mamy na goldzie. To jak kawuk się rusza i dobrze jest skontowany, to słuchajcie, spokojnie odbija te nasze goldowe pestki i tłucze nas niemiłosiernie. Oczywiście to tłuczenie nie trwa długo, bo kurka wodna mamy tylko dwieście sześćdziesiąt życia. Przypominam wam, że to jest poziom trzeci, więc kawuk ma nas na dwa strzały dokładnie ze swojej osiemdziesiątki piątki. Niemniej jednak czołg bardzo fajny. Też chciałbym, żeby w H D go zrobili, bo jak widzicie, kanciak jest z niego niemiłosierny. Tak się zastanawiam. Słuchajcie, dlaczego ja tak o tym H D, o tym H D? Bo niektóre pojazdy ja po prostu traktuję typowo kolekcjonersko. Sobie je gromadzę w garażu i czasami sobie je oglądam. Wiem, że w każdej chwili mogę sobie nimi zagrać. I chciałbym, żeby wyglądały po prostu jak najlepiej. Okej, i tu jest czołg, kolejny prezencik. <laughs> Mianowicie, no jak się tak zastanowię, to całkiem sporo tych prezentów dostałem z linii niemieckiej, ale to dlatego, że wiecie, iż ja po prostu te czołgi lubię i kolekcjonuję. Tutaj już jest model H D, więc dosyć fajnie to wszystko wygląda. Pantera osiem osiem. Niedawno mieliście ją pod lupą, więc też nie będę omawiał. Główna wada, wyrzucanie na dziesiątki, moim zdaniem, oraz ta tak zwana bryła plus słabe opuszczanie działa do przodu. Trzeba czołg troszeczkę, znaczy wieżę trzeba skręcić, żeby opuścić o chyba siedem albo osiem stopni. Normalnie jest tylko pięć, czyli słabizna. Zaleta, no wiadomo jaka zaleta. Niemieckie działo osiemdziesiąt osiem milimetrów o długości siedemdziesiąt jeden kalibrów. Słuchajcie, fantastyczna armata, bardzo dobra celność. Zresztą no tutaj zero trzydzieści dwa, to chyba nic nie trzeba dodawać. dwa pięć jest czas celowania. Myślę, że nie obraziłbym się, żeby, gdyby było dwa trzy, prawda? No ale zrobili dwa pięć i tak yy, dobrze, bo jakby coś im strzeliło do głowy, to by mogli zrobić dwa dziewięć, prawda? Także nie jest tak źle. Wydaje mi się, że dobry czołg do zarabiania, jeżeli ktoś medami dobrze gra. Czołg nie jest ewidentnie przeznaczony dla graczy początkujących. Odradzam graczom początkującym ten czołg. Mimo tego, że zarobek netto jest na nim naprawdę zacny. To jednak z drugiej strony na dziesiątkach naprawdę ciężko jest coś ciekawego ugrać.
Jedziemy dalej. Mój czołg ulubiony, nawet kurka wodna, szarpnąłem się tutaj o dziwo na kamuflaż <laughs> za golda, bo na pewno już dawno nie grałem tym czołgiem, więc jeżeli jest cały czas kamuflaż, to na pewno musiał polecieć za golda. Słuchajcie, mój czołg ulubiony, czołg fantastyczny po prostu, niestety dostał nerfa do mobilności i bardzo mi się to nie spodobało. Dodatkowo, jak wiecie, zostały znerfione tiry bitewne. Kiedyś było dwanaście tirów bitewnych, teraz jest jedenaście tirów bitewnych. Co to oznacza? Otóż to oznacza, że ten czołg jest częściej niż kiedyś wyrzucany z dziesiątkami. I niestety tych dziesiątek również przybywa, przybywa i przybywa. One są coraz lepsze, bo oczywiście Wargaming chce nas skłonić do tego, żebyśmy to yy, odkrywali. Nic w tym dziwnego nie widzę, ani złego. No taka jest kolej rzeczy, już się do tego przyzwyczaiłem. Natomiast, słuchajcie, to co jest zaletą, kiedyś zaletą tego pojazdu było taranowanie, już tak nie jest, ponieważ on musi mieć górkę, żeby się dobrze rozpędzić. Kiedyś no wystarczyła mu naprawdę niewielka pochyłość. Silnik ma niby dziewięćset na te sześćdziesiąt dwie tony, ale no kurczę, on nie jeździ tak aż fajnie. Do tego działo. Działo ma chyba najmniejszą penetrację z wszystkich czołgów dziewiątego poziomu, nie licząc y, czołgu radzieckiego T pięćdziesiąt cztery, który ma, o jeny, teraz dwieście jeden chyba, tak. dwieście jeden na tym dziale, które szybciej skupia i coś tam dwieście dziewiętnaście czy dwieście dwadzieścia na tym drugim dziale. Ale za to Goldpestki w T pięćdziesiąt cztery tam chyba, nie wiem, z trzysta trzydzieści penetracji mają czy coś. No tutaj tak aż wesoło nie jest. Oczywiście zaleta, że Goldpestki tutaj mają, yy, to są pociski z rdzeniem, więc kurczę, mają tą penetrację, która nie jest modyfikowalna przez jakieś tam kurcze pancerze warstwowe i tak dalej. Nie wchodzą pociski za zero. O. Yy, natomiast minus jest taki, że jest dwieście siedemdziesiąt. Słuchajcie, dwieście siedemdziesiąt to jest podstawowa penetracja. No może to jest troszeczkę lepiej niż podstawowa penetracja na wielu, wielu działach czołgów właśnie poziomu dziewiątego. Także tutaj ten czołg jest poszkodowany, ale nie to znaczy to, że to jest jakieś tam słabizna, ponieważ tutaj mamy zero przecinek trzy aż celność i dwa jeden czas celowania, co uważam jest fantastyczną rzeczą. I o ile mamy, tutaj się nie gra na goldzie za bardzo, słuchajcie. Tak naprawdę ten gold aż tak dużo nie daje, mimo tego, że widzimy, że tu jest dwieście dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt. Spokojnie bez golda tu można swoje ugrać.
I do tego powiem wam szczerze, że działo umożliwia trafianie w X-spoty. Co prawda wiem, że teraz był jakiś nerf celności. Ja bardzo mało gram ostatnio w WOTA, więc kurczę, tak naprawdę nie sprawdziłem tego, jak to jest, czy to jest odczuwalne mocno, ale wiem, że kiedyś to wystarczało. Oczywiście są wyjątki, jeżeli ten czołg wyrzuci na yy, dziesiątki, jeżeli to będą czołgi ciężkie, twarde, no to celność tego działa mało nam daje tak naprawdę, kurczę. Dobra, ale to nie jest koniec zalet, słuchajcie, bo może myślicie, że ja tylko narzekam. Absolutnie nie. Otóż, oprócz tego działa, które ma małą penetrację, ale za to wszystko pozostałe ma zarąbiste, ten czołg ma jedną unikalną po prostu zaletę, mianowicie górną płytę. Ta górna płyta tego czołgu ma sto pięćdziesiąt milimetrów i naprawdę potrafi odbić potężne pociski. No ale jak już powiedziałem plus, to muszę dodać minus, prawda? Minus jest taki, że nerf dziadowski poszedł na dolną płytę, która miała kiedyś sto dwadzieścia. Tak jest, tu było sto dwadzieścia i tu było sto dwadzieścia. I o ile kiedyś yy, były czołgi, które nam przebijały obie płyty, górę i dół, o tyle wyrzucało nas z czołgami, które nie mogły przebić nam góry i dołu. Obecnie jest tak, że jest wiele czołgów, które góry nie przebiją, natomiast niestety dolną płytę nawet siódemki spokojnie przebijają i ten czołg nie jest już taki straszny moim zdaniem. Aczkolwiek nadal jest to chyba moja ulubiona maszyna, jest to czołg, no naprawdę warty tego grindu, yy, warty po prostu tego całego zachodu i kasiory. Fantastyczny czołg. Szkoda, że nie jest szybszy, bo naprawdę taranowanie, specjalnie załogę tutaj miałem zrobioną pod taranowanie, to mi się strasznie podobało. Jak wyrzuciło go jeszcze na topie, to było ok. Natomiast ostatnimi czasy zrobiłem eksperyment i osiemdziesiąt procent ponad bitew miałem na dziesiątkach. Być może jest to spowodowane tym, że po prostu coraz więcej ludzi gra tymi dziesiątkami i niestety ciągle go wyrzuca. A powiedzmy sobie szczerze, między tym czołgiem a E pięćdziesiąt M jest po prostu przepaść, kurczę. W każdej praktycznie dziedzinie, oprócz pancerza przedniego. Dobra, jedziemy dalej, słuchajcie. Kolejnym moim czołgiem jest czołg, którym dopiero chyba kilka bitew zgrałem. W ogóle jeszcze się w niego nie wczułem. Po prostu jak mnie tak zaczęło losować tą E pięćdziesiąt, powiedziałem sobie, po kiego grzyba ja mam się wnerwiać, że na dziesięć osiem bitew wrzucam je na dziesiątki. Ja wiem, że słuchajcie, mógłbym mieć później okres odwrotny, że na dziesięć bitew osiem razy rzucałoby mnie na dziewiątki, ale tak się wtedy wnerwiłem, że po prostu miałem dosyć i mówię, nie będę się wnerwiał, po prostu kupię sobie czołg E pięćdziesiąt M I będę E pięćdziesiąt M grał. I te wtedy już trudno, rzucam je na dziesiątki, ale przynajmniej wiem, że jestem dużo mocniejszy od E pięćdziesiąt, prawda? No i słuchajcie, jakie są zalety tego czołgu. Wszystko to, co dotyczy pancerza E pięćdziesiąt, tutaj również może nam zagrać. Po drugie, ten czołg jest niższy, jest taki bardziej smukły. Zwróćcie uwagę na tą bryłę, jeżeli przełączę. Widzicie? Jest taki bardziej przysadzisty. M K jest bardziej taka szersza i mniejszą powierzchnię ma do trafienia. To mi się bardzo podoba. Dodatkowo działo to jest bez porównania, bo ma dwieście siedemdziesiąt właśnie, ale na zwykłych pociskach. Tutaj są oczywiście podkalibrowe zwykłymi pociskami. Ma trzysta trzydzieści na goldzie, którego się praktycznie nie używa, bo działo tutaj jest tak celne, że no nie, nie trzeba, no jedynie, nie wiem, esetkę z przodu, jakby ktoś chciał przebijać na siłę Mausa tego typu, to może dwieście dziewięćdziesiąt, no czasem być ding, czasem być przebicie, natomiast jak zmienimy na te goldy, to tam od razu się przebije. Natomiast ogólnie się tego nie używa, jak widzicie, wożę tutaj dwanaście goldowych pocisków, ale bardzo rzadko się zdarzy, że ich używam. To są pociski po prostu kumulacyjne i nie opłaca się, powiedzmy sobie szczerze, nimi strzelać, naprawdę. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? Fantastyczna mobilność w porównaniu do E pięćdziesiąt. Może nie jest to takie tam zwrotne i w ogóle jak yy, ruskie dziadostwa na przykład dziesiątego poziomu, medium tanki, natomiast jest fantastyczne. Naprawdę czołg jest bardzo fajny, zamierzam nim kiedyś pograć. Wydaje mi się, że jeżeli rozegram nim tak chociaż z pięćdziesiąt bitew, bo na razie to tam mam chyba z osiem albo ileś, albo dziesięć, ale jeżeli tak z pięćdziesiąt bitew, później tak sto, to już mógłbym się wczuć w ten pojazd. Ja lubię takie pojazdy, które szybko celują i które mają celne działo i to jest właśnie to. Szkoda, że nie ma tutaj jakiegoś dużego, bardzo dużego opuszczania działa. Ale ogólnie czołg mi się bardzo podoba. Dobra, słuchajcie, niewiele tego omówiłem. To miały być takie piętnastominutowe filmy, już przekroczyłem. Muszę się streszczać bardziej, sorry za to, że się rozgadałem. Ale akurat niemieckie pojazdy po prostu, no, fascynują mnie. Czekam też na model H D, bo widać, że <laughs> nie ma. I cóż, w następnym odcinku pojedziemy sobie dalej, czyli od Tigera P, mojego najnowszego nabytku, którym teraz gram. Oczywiście również drzewko sobie omówimy i tak dalej, i tak dalej. I to tyle na dzisiaj. Żegnam się z wami, do usłyszenia.